Strażacy, straż leśna, policja i grupy wolontariackie wzięły udział w manewrach poszukiwawczo-ratowniczych na terenie gminy Gryfów Śląski. Podczas ćwiczeń ratownicy wznowili poszukiwania sześćdziesięciosześcioletniej kobiety, która kilka dni temu zaginęła w pobliskim lesie.
Teren, który, który będzie podlegał ćwiczeniom, jest to teren, gdzie zaginęła ta kobieta i grupy poszukiwawcze, które, zespoły poszukiwawcze, które udadzą się w teren, będą także poszukiwały śladów zaginionej kobiety. My mamy nadzieję, że centymetr po centymetrze ten teren sprawdzimy ponownie, bo to już jest kolejny raz sprawdzany ten teren, tylko teraz chcemy ten teren sprawdzić po prostu, jak to się mówi, centymetr po centymetrze. Będziemy się skupiać na szczegółowości y, y, sprawdzenia sektora oraz na tym, żeby prawidłowo rozplanować zespół poszukiwawczy w sektorze, żeby ten zespół wiedział, jak ten sektor y, dokładnie sprawdzić. Są dwie metody tak naprawdę używane w poszukiwaniach. Jest to G P S Garmina, czyli tak można powiedzieć troszeczkę na półanalogowa sytuacja, ale też korzystamy z aplikacji Siron. Jest to aplikacja do poszukiwań, która działa w trybie online, czyli tak naprawdę sztab wie, gdzie w danym momencie dany ratownik jest oraz na bieżąco może przedkładać sektory, może przedkładać różne, różne inne sytuacje. Nie, nie ma wtedy konieczności schodzenia zespołu poszukiwawczego do, do bazy. Może to się nawet odbyć zdalnie.
Warto znać takie procedury, które właśnie obowiązują w czasie poszukiwań. Wchodzą różne nowe aplikacje, które w tym pomagają, także warto się na pewno doszkolić.
Tutaj też będziemy na pewno ćwiczyć umiejętność poruszania się w zespołach mieszanych. Ze strażakami, z policjantami, z ratownikami, między innymi z O S P Bogatynia, którzy profesjonalnie też tym się zajmują.
Każde ćwiczenia są dla nas bardzo ważne, bo to rozwija nas, rozwija nasze psy, zdobywają coraz większe doświadczenie, nie tylko psy, my również. I bez tego po prostu takie grupy no, nie rozwijałyby się, nie, nie doskonaliłyby się.
Organizatorem manewrów była policyjna grupa poszukiwawczo-ratownicza z Lwówka Śląskiego.